Czy wiecie, jak byście się przedstawiali, gdybyście urodzili się w Hiszpanii? Przygotowałam dla Was pokaźną listę polskich imion i ich hiszpańskich odpowiedników. A na koniec kilka prawdziwych perełek hiszpańskich imion, których nie ma w języku polskim. Gotowi? To łapka w górę i vamos! Zaczniemy od imion żeńskich. Są takie polskie imiona, które mają dokładnie takie same hiszpańskie odpowiedniki. Różnią się tylko nieznacznie akcentowaniem. Na przykład Agata, Emilia, Marta, Magdalena, Marcelina, Maria, Natalia, Paula, Paulina, Olga czy Teresa. Aleksandra to Alejandra, Alicja to Alicia, Anastazja to Anastasia, Anna to Ana. Odpowiednikiem imienia Dorota w Hiszpanii jest Dorotea. Eleonora to w Hiszpanii Leonor. Ewa to Ewa. Irena to Irene. Izabela to Isabel, a Joanna to Juana. Julia w języku hiszpańskim zapisuje się tak samo, ale wymawia się inaczej. Julia, a Justyna to Justina. Natomiast Jolanta to Yolanda. Niektóre polskie imiona, które zaczynają się od litery K, brzmią tak samo w języku hiszpańskim, tylko zaczynają się od litery C, jak Kamila, Karolina, Cornelia czy Klaudia. Ale niektóre brzmią inaczej. Katarzyna to Catalina, a Krystyna to Cristina. Łucja to Lucia. Małgorzata to Margarita. Martyna to Martina. Patrycja to Patricia. Rosalia to Rosalia. Róża to Rosa, a Stefania to Estefania. Polskie imiona, które zaczynają się od litery W, w Hiszpanii zapisuje się przez V, jak Wiktoria, czyli Victoria, czy Weronika, czyli hiszpańska Veronica. Zofia to Sofia, a Zuzanna to Susana. Jeszcze nie subskrybujesz tego kanału? Koniecznie daj łapkę w górę i zasubskrybuj hiszpański Zapytaj Poliglotę. Co tydzień publikuję tutaj nowe darmowe lekcje hiszpańskiego. Gracias! A teraz imiona męskie. Kilka polskich imion ma takie same odpowiedniki w języku hiszpańskim i różnią się tylko lekko akcentowaniem. Na przykład Adrian, Damian, Daniel, Gabriel, Leon czy Sebastian. Adam to Adan, Alan to Alano, Albert to Alberto, Aleksander to w Hiszpanii Alejandro, Andrzej to Andrés, Antoni to Antonio, Arkadiusz to Arcadio, Artur to Arturo, Benjamin to w Hiszpanii Benjamin, a Błażej to Blas. Cezary to César, natomiast Dawid zapisuje się przez literę V. Dawid. Dominik to Domingo, Edward to Eduardo, Emil to Emilio. W Hiszpanii Fryderyk to Federico, Franciszek to Francisco, a Filip to Felipe. Grzegorz to Gregorio, a Henryk to Enrique. Ignacy po hiszpańsku to Ignacio. Imię Jakub ma w języku hiszpańskim kilka wariantów, np. Santiago, Diego czy Jacobo. Imię Julian również zapisuje się przez J, ale wymawia się inaczej. Julian. Juliusz to Julio. Jan lub Janusz to Juan. Józef to José.
Jerzy to Jorge. Ksawery to po hiszpańsku Javier. Kazimierz to Casimiro, a Karol to Carlos. Krystian to Cristian. Krzysztof to Cristobal, a Konrad to Conrado. Leonard po hiszpańsku to Leonardo, a Ludwik to Luis. Łukasz to Lucas, a Maciej to Matias. Marcin to po hiszpańsku Martin. Marek to może być Marco lub Marcus. Mateusz to Mateo. Maksymilian to po hiszpańsku Maximiliano. Michał to po hiszpańsku Miguel. Mikołaj to Nicolas lub Nicolás. Paweł to po hiszpańsku Pablo, a Piotr to Pedro. Rafał to Rafael. Ryszard to Ricardo. Robert to Roberto. Szymon to Simon. Stanisław to Estanislao. Tomasz to po hiszpańsku Tomás. Tymoteusz to Timoteo, a Tadeusz to Tadeo. Odpowiednik imienia Wiktor to Victor lub Victorio. Wilhelm to Guillermo. Wojciech to Adalberto, a Zygmunt to Segismundo. A teraz kilka naprawdę oryginalnych hiszpańskich imion, które nie mają odpowiedników w języku polskim. Zaczniemy od Dolores, które możemy przetłumaczyć na boleści. Jest to tak naprawdę skrót od Nuestra Señora de los Dolores, czyli nasza Pani od boleści. A zdrobnieniem tego imienia jest Lola. Concepción to poczęcie. Inmaculada Concepción to niepokalane poczęcie, a zdrobnienie od tego imienia to Koncia, czyli muszelka. Angustias to strapienie, troski. Ponownie jest to imię pochodzące z Biblii. Nuestra Señora de las Angustias, nasza Pani od strapień. Imię Soledad oznacza samotność. Zdrobnienie to Sole. Imię Rosario oznacza różaniec. Zdrobnienie to Ciaro. Hiszpanie mogą również używać imienia Jesus, czyli Jezus. Imię Salvador oznacza Zbawiciel. I imię, które istnieje w języku polskim, ale nie jest tak popularne jak w Hiszpanii, to Esperanza, czyli nadzieja. Koniecznie daj znać w komentarzu, jaki jest odpowiednik Twojego imienia w języku hiszpańskim. Chcesz szybko nauczyć się mówić po hiszpańsku? Koniecznie sprawdź aż 5 darmowych lekcji w naszej aplikacji Język w 15 minut. Znajdziesz tam całe lekcje języka hiszpańskiego, aż 6 kursów, od podstaw do poziomu zaawansowanego, a także quizy, fiszki, audio nagrane przez Hiszpana, inteligentny system powtórek i dużo, dużo więcej. Link jest w opisie tego nagrania. Kliknij już teraz i zacznij uczyć się hiszpańskiego już dziś. Obserwuj Hiszpański Zapytaj Poliglotę, aby nie ominęły Cię żadne nowe nagrania. Nos vemos pronto!